Hej wszystkim, tu MaryKateAn, witam Was bardzo serdecznie w siódmym odcinku Kwadratowych Wyzwań. I nie uwierzycie, co przytrafiło mi się zeszłej nocy. Jak widzicie, jestem w jakimś dziwnym owcym miejscu, a to wszystko sprawka tej uroczej lamy. Jak wiecie, bardzo lubię moje lamy, ale wczorajszego dnia po tym, jak kończyłam dekorować moją podwodną kryjówkę, byłam dosyć zmęczona i właśnie usiadłam na chwilę na lamie, a jak wiadomo, lamy jak to lamy chodzą gdzie chcą, nie da się nimi za bardzo sterować. No i niestety zasnęłam właśnie siedząc na tej lamie. Ona wyniosła mnie gdzieś daleko od domu, nie wiem po co, nie wiem dokąd. No i miałam dosyć niemiłą pobudkę, bo po prostu spadłam jakoś niefortunnie z tej lamy i złamałam sobie nogę. Więc nie mogę ani biegać, ani skakać, ani pływać. No i moim dzisiejszym zadaniem będzie właśnie wrócić do domu razem z lamą w całości, nie skacząc, nie biegając i nie pływając. Mogę jedynie schodzić takie pojedyncze bloki w dół. Będę musiała sobie jakoś poradzić, no i będę mieć na to wszystko 20 minut, także zobaczymy, czy mi się to uda. Również nie mogę się za bardzo przeciążać z moją złamaną nogą, więc mogę mieć tylko rzeczy tutaj w tym pasku na dole. Resztę muszę tutaj dać do skrzynki mojej lamy albo wyrzucić. Zobaczymy, <laughs> czy mi się to uda. Dobra, włączymy sobie czas. Okej, czas start. Dobra, myślę, że zaczniemy... Nie mogę biegać, nie mogę biegać. Akurat zaczniemy od zabicia tej uroczej owcy. I to nie dlatego, że brakuje mi jedzenia, bo na szczęście miałam przy sobie trochę jedzenia. Aha, właśnie muszę się ekwipunku pozbyć. Dobra, to lamo. Czekajcie. Niestety ona mi się odpina wtedy, kiedy z niej schodzę. Jabłka. Ja bym wywaliła, ale one mi się przyciągną. Dobra, schowam na pewno żelazo. Nie chcę się go pozbyć, tego też nie. Węgla też nie. Resztę wolałabym mieć tutaj w wyposażeniu. To też, bo chciałabym zrobić to łóżko. Jedzenie mogę w sumie schować. Jak będę głodna, to sobie wezmę. Tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. Mam nadzieję, że tego nie wciągnę, jak zejdę. Jest takie ryzyko. Wciągnęłam. Czekajcie, to wyrzucę to gdzieś dalej. Nie, nie to. Życie jest ciężkie. Życie jest ciężkie, jak masz złamaną nogę, jesteś daleko od domu. Sio. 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 Może tak przeciągnę? Będzie dalej? I tak. I tak. Dobra. A, jeszcze to wiadro. Jest daleko? Jest daleko. Dobra, resztę rzeczy <laughs> zabieram. Chciałabym mieć łóżko. I oczywiście muszę rąbać drewno, żeby mieć z czego zrobić schody. No mogłabym też z kobla, ale z drewna powinno być najprościej. Ile już minęło? 1,5 minuty. Dobra. Jest dobrze. Tutaj są te owce. B, B.
Będę musiała sobie zrobić crafting table, ale to moja lama będzie mogła go nosić. Będę musiała sobie zrobić właśnie schody, więc chciałabym zebrać jak najwięcej drewna. Wiem, że pomiędzy moim domem a tym miejscem jest dosyć górzysty teren. Miałam okazję obserwować go z daleka. <laughs> Także nie jest to proste. Nie są to dobre warunki do wracania właśnie, kiedy nie można skakać ani biegać. No, zwłaszcza skakać, ale mam nadzieję, że jakoś mi się uda. Okej. Jeszcze może to. Trochę już mam tego drewna, ale wolę mieć większy zapas drewna niż potem się martwić, że nie mam z czego zrobić schodów. Myślę, że będę musiała też robić mosty, ale do tego wykorzystałabym właśnie dirt, bo jego się szybciej kopie. Dobra, niech będzie. Zajmę się teraz owcami. Nie, nie biegać, nie biegać, nie biegać. Muszę powoli chodzić, muszę o tym pamiętać. Są sadzonki, nie chcę ich. Jeszcze ta owca. Okej, i zrobimy sobie tak. No to wiadomo, to wywalę. To przetwarzam na drewno wszystko. Zaraz dam mojej lamie zapas. Zrobimy sobie crafting table. Postawię go tutaj. <laughs> Zrobię sobie już to łóżko, które dam mojej lamie. No jakby mnie noc zastała z tą złamaną nogą, to byłoby ciężko. Zaraz jej to przekażę, tylko jeszcze schody. Dużo schodów. Zrobię ze wszystkiego schody. Chyba nic innego mi nie będzie potrzebne. Zrobię tyle schodów, ile mogę. Dobra, mam ponad stak schodów. No, to zostawimy, jakbym potrzeba jakichś patyczków czy coś. To chowamy mojej uroczej przyjaciółce lamie. Słuchajcie, odejdę z nią kawałek, bo tu są różne dziwne rzeczy, których nie chcę wciągać. Czy to było drewno? Nie, to są te sadzonki. Okej, będzie trzeba zaraz jakiś most budować. Okej, dobra, tego nie chcemy. Lama, lama, lama. Lama, co ona tutaj ma? Łóżko schowam, zapas drewna schowam, jedne schodki schowam i to schowam. To chcę mieć. Dobra. I jest ok. Schodzimy. A jeszcze, no muszę myśleć, mieć jeszcze miejsce na ten dirt. Najwyżej mogłabym wyrzucić jakieś, nie wiem, no łopatkę nie, miecz. <laughs> Pochodnie w sumie mogłabym wyrzucić, jakby coś. Dobra, spróbujemy zdobyć trochę. Tak, ziarenka mi się przyciągnęły. Nie jesteście ciężkie, ale idźcie sobie. Dobra. W którym miejscu jest najmniej, że tak powiem... A! Wpadłam do wody. Ale dobra, to już wyjdę. Wyjdę i idę dalej mostem. Gdzie jest lama? Ona mi tutaj komplikuje. Czy ty nie powinnaś iść za mną, a nie przede mną, lamo? Idziemy. Idziemy. Idziemy.
Idziemy. Idziemy. Idziemy. Idziemy. Okej, dobra. Myślę, że pora na pierwszy schodek. <laughs> Będziemy wygodniccy. Będziemy chodzić po schodach. Ile mam czasu? Okej, jeszcze 14 minut. Jestem dosyć daleko od domu, ale no potrzebowałam tej chwili, żeby zdobyć odpowiednie wyposażenie. Kolejna woda. Akurat kompas pokazuje... A, za mało. Za mało. <laughs> Za mało dirta. I podstawowy surowiec, a ja nie mam. Akurat kompas pokazuje na mój dom, więc łatwo, myślę, się zorientować. No, pozbieram trochę więcej, bo potem może się też przydać na jakieś inne mosty. Dobra, starczy. Te nasiona to was nie chcę. Idziemy. Przejdziemy sobie w tym miejscu. Patrzę, jak tam ze słońcem. Okej. Kurczę, co ja mam z tym spadaniem? Dobra, wypływaj i rób most. Nie ma pływania dzisiaj. I skakania. A jak ładnie idzie po mostku. No, lama może w sumie pływać, z jej nogami wszystko spoko. Nawet jest tak miła, że niesie moje rzeczy. <laughs> Musimy, lamo, wrócić do naszego domu i do twoich towarzyszek lam. Na pewno tęsknią się, zastanawiają, gdzieś ty postanowiła się wybrać w nocy. Dobra, tutaj jest przejście, nie muszę mostu robić. Idziesz? Idziesz. Tup, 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 tup. Tu możemy sobie <laughs> zygzakiem obejść. I tutaj trochę więcej schodów będzie trzeba zrobić. Patrzę, czy nic nie niosę niepotrzebnego, ale nie. A tu jeszcze mogę obejść kawałek. Dobra, jak mogę obejść, to obejdę. No, może tu wyżej. Fajnie w sumie tak po schodach będę mogła znaleźć potem to miejsce. Właśnie patrząc po tych schodach. Dobra, tu zejdziemy. Tu wchodzimy, tu schodzimy. Nie mogę się zdecydować, którędy będzie mi najłatwiej. Byleby nie spaść i nie musieć wchodzić z powrotem. Nie no, mam dużo schodów. Znaczy, lama moja niesie mi schody. Powinno być okej. Uuu, co to jest? Dobra, wejdziemy tu. Lamo, odzywaj się, bo nie mogę cię zgubić. Masz moje najważniejsze rzeczy. Może lepiej tutaj brzegiem? Czy może lepiej tędy? Nie, lepiej nie tędy. Nie mogę się zdecydować, <laughs> którędy będzie najbezpieczniej. Dobra, wchodzimy. Wchodzimy na górkę. Come on. <laughs> Śmiesznie tak. Nie grałam nigdy tak wcześniej, że nie mogłam skakać ani biegać. O, w sumie ten nie był mi potrzebny. Tu jest o jeden, mogę zejść tak. I tu też, dobra. A, jest jakiś kanion, robi się ciemno.
A, tu mogę iść, mogę, dobra. Idziemy. Ciemno się robi. Zaraz będzie trzeba zrobić drzemkę. Okej. <laughs> Lepiej by było, jakbym szła chyba tamtędy, ale okej. Zaczęłam tą stroną, to... Błagam. Idziemy. Idziemy. Idziemy i jest ciemno. Jesteś, jesteś. Świnki są. Myślę, że to jest dobra pora, żeby pójść spać, a łóżko ma moja lama. Okej. Zamienimy na kompas na chwilę. Postawimy i... <laughs> Ona na mnie patrzy. Tylko nie ucieknij nigdzie w nocy. Dobra. Jest łóżko. Wymieniam je. A mogę sobie uzupełnić w sumie schodki. To jest dobry plan. Mogę zejść. I mogę ją przypiąć. Dobra, w którą stronę idziemy? Tutaj słońce wstaje, idziemy w tę. Tak pokazuje mój kompas. Będziemy iść w tę stronę. Patrzę, czy może sobie drzewo jeszcze nie dobrać. Nie no, może będziemy, bo te drzewo ma inny kolor. <laughs> W tym wypadku to jest problem. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jest jakiś kamienny teren. Świnki. Wydaje mi się, że już nie jestem aż tak daleko od domu, wam powiem. Bo te góry wyglądają znajomo, ale w sumie wszystkie góry wyglądają podobnie. Ja od was świnki nic nie chcę. Okej. Schodzimy. Schodzimy. Słyszę, że tuptasz. Myślę, czy nie lepiej obejść tę górę z tej strony. Być może tak. Okej, tu damy schody. Nie, jeszcze kolejna góra przede mną. Wydawało mi się, że jest bliżej. Okej, moi drodzy, ja tutaj jestem w środku podróży. Muszę was zaprosić teraz na przerwę na reklamy, a potem będziemy kontynuować moją wędrówkę razem z moją lamą. <laughs> Okej, moi drodzy, witam po przerwie razem z moją dzielną lamą. Kontynuujemy wędrówkę przez te góry. Jak przypominam, muszę wrócić do domu przed upływem 9 minut. Dobra, myślę, która droga będzie najlepsza. Chyba spróbuję jakoś tutaj się powspinać. Myślę, że za bardzo nie skręciłam, że idę w miarę po prostej linii. Ale no, czasami mogło być lepiej ominąć tę górę. Uuu, ten teren wygląda nieciekawie. No błagam. Wracaj, schodku.
Okej. Chyba tutaj zrobię właśnie most. Czekajcie. Nie, to muszę... <laughs> Widzicie, w ogóle nie robię się głodna, jak nie biegam i nie skaczę. Tak, tutaj myślę, że nie ma sensu schodzić w dół. Mogłabym zrobić jakoś most na tę górę właśnie, tylko może pójdziemy bardziej tędy. No. Schody są czasami nieposłuszne. Przecież, o nie, trudno. Nie będę po niego schodzić, bo by się zmarnował. Może przejdziemy tędy, niż tutaj taki most. Tak mogło być prościej. Jesteś, lamo? Lamy to często są chyba w takich górzystych terenach, tak mi się wydaje. Więc dla niej to pewnie chodzenie po tych górach to nie jest nic ani trudnego, ani niezwykłego. Wspinać się czy zejść się? Dobra. Może spróbuję się wspiąć, bo jak zejdę, to pewnie i tak będę musiała się wspinać. Okej, idziemy w górę. Lamo. Ja próbuję tutaj, wiesz, przetrwać w tych ciężkich warunkach. Nie wiem, co ci strzeliło do głowy, że jesteśmy tak daleko od domu, ale... O, kolejna góra, dobra. Moja ścieżka jest bardzo dziwna. Okej, są świnki. Nawet świnki żyją na takich terenach. Dobra, kolejna góra. Tam jest łąka. Nie wiem, jak będzie najbezpieczniej. I najszybciej. <laughs> Przede wszystkim, czekajcie. Spróbujemy tak bokiem przejść. Tu jest jakaś łąka z owcami. Może mogłabym tu zejść i przejść między tymi górami, chociaż nie wiem, czy się da. 6 minut. Nie, może lepiej zrobimy most. A może lepiej nie. Ta góra jest taka stroma, wybór jest taki ciężki. Dobra, schodzimy. Schodzimy. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale... No! Lamo, ja muszę pojedynczo schodzić. Właśnie, żeby tu się dało zejść pojedynczo. Po jednym, po jednym. Ale mam łopatkę, także... Okej, po jednym, po jednym. Tu jest jakaś łąka i ona mi daje właśnie nadzieję na bardziej płaski teren. Okej. Jeden, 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 jeden. O, dobra. Tu jest brzeg. Może tu jest przejście między tymi górami. No, jakieś tam jest, dobra. Idziesz, lamo? No proszę was. <laughs> Tak, jeszcze niech mi tu squid podejdzie. Okej. No nie. Spróbujemy. No pewnie idę bardzo naokoło. Ale co zrobić? Tutaj może lepiej będzie wejść niż budować most. Schodzimy. Okej, nie wiem, gdzie jestem. Nie wiem, czy mój dom jest daleko, czy nie.
Mam nadzieję, że już blisko. Ups! Wpadłam do wody, ale dobra, to cofnę się tutaj. Lamo! Muszę się cofnąć, wpadłam do wody. Okej. Po brzegu. Po brzegu. Po brzegu. Dobra. O, czy tędy będzie mi łatwiej? No, przez to nie chcę na pewno przechodzić. Słyszę, o, jakieś właśnie podwodne jezioro. Dobra, ile czasu? 4 minuty. Przeżywam stres. Ja chcę do domu. Chcę do moich innych lam. Do mojego bezpiecznego pokoju. Będę mogła się wyleczyć i zacząć znowu skakać i biegać. I w ogóle <laughs> robić wszystko normalnie. Czekajcie. Jak zobaczę mój dom, to naprawdę się ucieszę. Ale nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby iść tutaj dołem. Chociaż z drugiej strony nie muszę robić tylu schodów. Może to jest szybsze. Może to tak nie marnuje drewna i w ogóle. Mam taką pokusę, żeby właśnie wejść wyżej, żeby zobaczyć, gdzie jestem, ale myślę, że słyszę kurę. Czy to nie jest jakoś blisko mojego domu? Czekajcie, najwyżej będziemy na koordynaty patrzeć, ale ja jakoś kojarzę to miejsce. Spróbujemy przejść tędy. Albo dobra, wejdziemy na górę. O, świetnie sobie postawiłam ten schodek, brawo dla mnie. Czekaj, lamo. <laughs> No, przepraszam bardzo panią, ale to... Nie, to nie jest dobra droga. <laughs> To nie jest dobra droga, zdecydowanie. No. Okej. No, co zrobić? Można by w sumie jeszcze przekopać górę, tak wiecie. Na poprzek, ale to chyba by zajęło jeszcze więcej czasu. Dobra. Jestem trochę wyżej, to jest pocieszające. Cicho, lamo. Nie widzisz, że próbuję się skoncentrować? Bo dobra, odzywaj się, przynajmniej wiem, że ciągle mi towarzyszysz. Aha. O, może z jakimiś nasionami, ale dobrze, to nie używam ich tu. Można uznać, że ich nie mam. Dobra, kopię to. O ile tam w ogóle jest druga strona. Najwyżej będę wracać. Coś mi mówi, że tu może być druga strona. Tunel, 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 tunel. No, druga strona. No bo to jednak zły pomysł, za dużo czasu mi to zajdzie. <laughs> Zmiana planu. Ta góra może być za wielka jednak. Podejdziemy tu. W ogóle muszę to wywalić, a kobla bym lamie oddała. Albo nie, lepiej, bo jak jej oddam, to spadnę. Mhm. Czekaj, lamo. To wywalam tego kobla. Złe miejsce go wywaliłam. Nie chcę was, dziwne bloki. Poradzę sobie bez was.
Dobra, lama na sznurek. Mhm. Żeby się znowu robił Minecraftowy wieczór, mam 2 minuty. Nie. <laughs> Kto wymyślił tę górę? Lama, wracaj, wracaj, chodź tu. Tędy, zrób coś, wymyśl coś. Skacz. No, chodź, chodź. Jak nie potrafisz, chodź. No chodź. Widzisz, dla ciebie tu spadłam. Moja lama jest niegrzeczna. No chodź. Co jej nie pasuje? Za wąskie przejście zrobiłam, czy co? No chodź, chodź. No tu możesz wejść. No chodź. Problem lamy, która mnie nie słucha. Dobra. No chodź. Utkniemy tu przez ciebie. To jest twoja wina, jeśli dostanę dirt wstydu. Tylko i wyłącznie, lamo. Dobra, minuta, no może akurat jestem gdzieś blisko domu. Kto to wie? Że dzieli mnie tylko ta góra. A za tą górą jest mój piękny domek. Niech ta lama po prostu będzie już posłuszna. To nasze życie będzie prostsze. Wejdź na te schody. Nie, no nie przekopałabym się przez tę górę. Dobra. 48 sekund. Nie zdążę. Lamo! Jak mogłaś mi to zrobić? Jak mogłaś mi to zrobić? Jesteśmy tak blisko domu. Tam jest mój dom. Ale nie zdążymy. No chodź! Nie mogę biec. Nie mogę biegać. Nie mogę biegać. Nie mogę biegać. 24. Tam jest moje jezioro. Nie, nie, nie. Może bym zdążyła, jakby nie to. No patrzcie, tu jest mój dom. Ale nie zdążę w 10 sekund nie biegnąc. 5, 4, 3, 2. Nie, tak blisko. Tak blisko. Co za smutek, widzisz, to wszystko twoja sprawka. Dobra, skoro mi się nie udało, można uznać, że akurat moja noga potrzebowała tyle czasu, żeby się zrosnąć i mogę wrócić już do domu. No a było tak blisko. I teraz będę mieć brzydką ścianę. To dlatego, że nie chciałaś skakać. O, Enderman, super. Widzisz, lamo. Zlamiłaś tę wycieczkę. Konwencja była dobra. <laughs> Dobra, idę spać. Proszę, jesteśmy na miejscu. Ciesz się powietrzem świeżym. Idę spać, bo jest noc. Okej, jest już ranek. Już moja noga jest całkowicie zdrowa. Jej! Ale niestety, muszę w ogóle... Słyszę jakieś potworki?
Usłyszałam Endermana. Musiałabym zabrać mojej lamie ze skrzynki to, co ona tutaj nosi. O, zostawię ci łóżko, jakbyś jeszcze kiedyś ci przyszło coś dziwnego do głowy. <laughs> Zostawię łóżko w wyposażeniu lamy. Dobra, coś sobie zjem, skłodniałam. Ale głód strasznie wolno ubywa, wam powiem, jak się nic nie dzieje. Dobra, myślę, że jeszcze szybko pokażę wam, co zmieniło się tutaj. Znaczy, chciałabym wam szybko pokazać po prostu ten zbiornik i włożymy sobie przedmiot do ramki. Zmieniłam dach na taki z sandstone'a, bo stwierdziłam, że będzie się mniej rzucał w oczy. Wiecie, no bo piaskowe dno <laughs> i w ogóle tu są drzwi. I mam już tutaj kowadło, crafting table, książki i właśnie skrzynki, gdzie jest lapis i ta księga. Także mogę tutaj już spokojnie czarować i obserwować squidy przez okno. Tak to się teraz prezentuje. No poza tym w sumie nic się nie zmieniło, poza wymianą dachu i urządzeniem wnętrza. Chciałam, żeby po prostu było go mniej widać z góry, wiecie, jest bardziej podobny kolor. Dobrze. Moi drodzy, myślę, że najwyższy czas na ramkę i niestety pierwszy dirt, jak mogłaś, który będzie zdobił mój salon. Okej, moi drodzy, tum, tum, tum. Smutny dirt wstydu. No nic, tak to teraz wygląda moja ściana. W tym odcinku to by było już wszystko. Mam nadzieję, że mimo, że nie udało mi się, to wam się podobał, bo byłam naprawdę blisko. Wędrówka z lamą <laughs> była bardzo ciekawa. No i co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, w kolejnych wyzwaniach. Pa, pa!